To jest coś dla mnie ważnego i myślę, że bez tego nie byłoby tego, co kocham, nie miałabym żadnej pasji.
Gdyby nie taniec, to nie miałbym co robić. Byłbym zupełnie innym człowiekiem, bo dzięki tańcu mogę wyrazić siebie, swoje uczucia.
Wszystko, co czujesz w danym momencie i możesz to teraz przedstawić.
Cieszę się, kiedy to robię, bo mogę się nauczyć czegoś nowego.
Zacząłem chodzić na zajęcia w szkole, potem przekonała mnie instruktorka, która chodziła też do zespołu, żebym tam chodził i teraz tańczę już 5 lat.
Zapisałam się na taniec w przedszkolu i coraz bardziej mi się on podobał, więc się zapisywałam do różnych grup, aż w końcu dotarłam do Escape.
W 2009 roku stworzyłem grupę, taką małą grupkę przy gimnazjum w Liszkach. Początkowo było tam 10 osób. No i zaczęliśmy swoją taneczną przygodę. Z roku na rok przybywało tych dzieciaków. Dodatkowo oprócz zajęć z tańca ruszyliśmy z zajęciami z akrobatyki sportowej. No i obecnie w naszym klubie jest zrzeszonych 140 członków.
To jest najlepsze uczucie, jak przychodzi gala, przychodzi jakiś występ i możemy dać właśnie pokazać siebie i pokazać to wszystko, co potrafimy, czego się uczyliśmy.
Najważniejsze wydarzenie w roku, do którego przygotowujemy się praktycznie cały rok, bo tą formację, którą tworzymy przez cały rok, możemy w jak najlepszy sposób zaprezentować.
Cała praca zajęła rok, no, bo wszystkie grupy trzeba było przygotować, rozpoczęcie, zakończenie, każda osobna formacja, no i też te pojedyncze układy solowe, jakieś tam występy, duety i wszystko.
Od jazzu przez tańce polskie do hip-hopu musiałem się co chwilę przebierać, bo miałem czasami nawet 2 minuty na przebranie się w wielkie stroje do tańców ludowych, a potem do hip-hopu w takie luzackie czapki, bluzy, wszystko.
Obecnie mamy 6 formacji, dwie grupy początkujące i cztery grupy, które już tańczą od tamtego roku w zasadzie. Mamy dwie grupy reprezentacyjne, które jeżdżą na turnieje i no, zdobywają dosyć spore sukcesy. Także jest to grupa dziecięca do 11 lat oraz grupa juniorska 12-15 lat.
Dzisiejsza gala pokazała ten potencjał. W jednym miejscu została zebrana grupa wszystkich dzieci i młodzieży, którzy uczestniczą w treningach i też jeżdżą na różnego rodzaju zawody. Gmina Liszki może być dumna z tych dzieci, z tej młodzieży, że potrafią zrealizować swoje marzenia, takie pozytywne marzenia.